No ja ci powiem, trzeba było to do mnie wysłać, ja bym ci to zrobił w autotune, kurczę.
Tak?
Albo ten, albo... A czy to wiadomo, byś brzmiał bardziej jak w Daft Punku, no jeżeli ten...
<laughs>
By zaraz koncepcję zmienił i w hełmie robotycznym, wiesz, wychodził, nie?
<laughs>
No to wiesz, to nie głupi pomysł na przyszłość.
Ale powiem ci, że... No. Ja ci powiem, w Audacity standardowo jest taki fajny plugin, się nazywa, zaraz ci powiem. Mówiłeś o werbie, tak?
Plugin do śpiewania.
No, reverb, czyli...
G-Verb się nazywa. Na dole jest, zaraz jak masz efekty, na samym dole pod taką kreską jest G-Verb. On ma taką moc po prostu, takie rzeczy można tam robić. W głowie nie mieści.
Naucz się śpiewać, 5 sekund.
To jest po prostu autotune w jednym małym pluginie w Audacity, nie?
<laughs>
Kurde.
To klikasz i ci automatycznie śpiewanie takie.
Nie no, tylko musisz statystyki dobre znaleźć do tego G-Verba i możesz takie... Właśnie na przykład głos tego Lich Kinga. Blizzard właśnie korzystał z dokładnie tych efektów, żeby zrobić tego Lich Kinga swojego. Wzięli tego Murzyna, nie pamiętam jak on się tam nazywał.
Ja myślałem, że wiesz, że zamieni śpiewanie jakieś takie. Ja coś tam, no i wiesz, na jakieś takie super, takie chodź ty do mnie, poczuj się,
On żeś to zilustrował, znaczy zwerbalizował, przepraszam.
Wiesz to wystarczy sobie jajko w imadło ścisnąć i to samo jest.
bądź lepszym nie bądź.
<laughs>
<laughs>
Yeah, yeah. Albo jak Stachurski. Yeah. <laughs> Super efekty.
Jeżeli możesz, to kochaj, kochaj mnie. Jutro dla ciebie skoczę do góry.
Tak, ten, zaraz.
Samo życie sam.
Ale słuchajcie, to jak się nazywał ten Armstrong?
Bum, ciki, bum, bum, ciki, bum. Taki jestem.
Armstrong miał taki głos. What a wonderful... Tak?
<laughs>
World. To tak potrafię jeszcze. Muszę kiedyś <laughs> nagrać cover.
Yeah.
What a wonderful world. Nie, teraz nie.
What a wonderful world.
I see trees of green,
Blue
<laughs>
red roses too.
roses too.
I see them bloom for me and you.
Gdzie ja trafiłem?
And I think to myself, <laughs> what a
Ratujcie mnie.
Haters gonna hate.
wonderful...
<laughs> O Boże.
Oh, Jesus.
I see skies of blue
<laughs> Dobre, dobre.
What? Nigga, what?
and clouds of white.
Bardzo dobre.
Where have I ended up at?
Jeszcze, kto ma jeszcze taki głos, taki bardzo podobny do tego?
Ciemna strona internetu.
<laughs>
Znowu trafiłem na tą dziwną stronę Twitcha.
Co za żubry.
<laughs>
<laughs>
<laughs> To za żubry. <laughs>
No, z deka. <laughs>
A, jak to szło? A, to będzie tak.
Mhm.
What, zabijam pantery. O Boże, małpa.
Zawsze chciałem, o, już zawsze chciałem mieć Undeada i jeździć na białym wilku.
Coś tam.
I mam teraz to.
Na białym wilku?
Mhm.
Co? Znaczy, nie rozumiem.
To jest wstyd z mojej strony, dobra, no.
No biały wilk taki jest z hordy.
A czemu?
Muszę to sobie teraz...
No tak, tak.
No i zawsze chciałem grać Undeadem i Undead fajnie wygląda na tym wilku.
A, no dobra.
<laughs>
He give me money when I need.
Ja zawsze... <laughs>
<laughs> Nie wiem, czy to kojarzycie. Ray Charles, come on.
No, kojarzymy, ty byś trochę potrenował, to ja cię kręcę. Też powinieneś zacząć nagrywać machinimy z piosenkami.
God. A miałem jeden, wiesz, do zrobienia. Byłem już w połowie, kurczę. Miało to być Gangnam Style, kurczę, z WoWa.
Ja.
Miałem tekst już po angielsku zrobiony i zrobiłem go do połowy, już później mi się nie chciało.
Już spadł hype.
Naprawdę, tyle ile wkładu trzeba było w to wcisnąć, to masakra.
Nie, no ja wiem, kurde.
To masakra to jest.
Ale nad tą piosenką, co teraz nagrywałem, się bardziej napracowałem niż nad tą na 90 tysięcy, bo tam bardzo długo, że się szykowałem, wiesz, układałem tekst i tak dalej.
Mhm.
A teraz układanie tekstów mi bardzo szybko idzie, natomiast, kurde, nagranie głosu, nagranie, o Jezu.
Wiesz, po parę razy, nie? Bo to czasami...
Ja też chcę zrobić piosenkę, obiecuję wam piosenkę, okej? Będziecie się cieszyć?
Ty możesz z tą muzyką taką pornograficzną, co Maja się przez telefon puszczałeś.
<laughs> Zaraz tylko co by tutaj skomponować.
Albo Nexos YMCA!
Słuchaj, jej! <laughs> YMCA! A wszyscy why?
<laughs>
Why?
Nie Y!
Dlaczego?
YMCA!
<laughs>
<laughs>
Ja trafiłem! Jej, ludzie się cieszą. Też na 500k widzów? No dobra, no to jak będę miał 500k widzów, to spoko, zaśpiewam wam. <laughs> Wszystko co chcecie. Zapraszam do subowania. <laughs> Let the games begin!
No. Ty, wiesz co, ty, bez kitu, jakbyś, powiem ci tak, jak miałeś to wejście wtedy z tą melodyjką i coś mówiłeś tym swoim głosem, to to jest genialne, to mógłbyś, wiesz, po prostu tak recytować.
Form the Tiger.
I to i tak świetnie brzmi. Ja nie ściemniam, nie ściemniam.
To mogło być całkiem spoko. Może pani z polskiego da mi piątkę czy coś.
<laughs> Chyba z pani z muzyki co najwyżej.
<laughs> To też.
Jest jeszcze muzyka w szkołach?
Nie, nie, nie wiem.
Ja miałem w gimnazjum jeszcze.
Ja też gimnazjum jeszcze.
Mieliśmy taką kosę straszną, ja pierdzielę.
Kosem?
Szkoda gadać, no daj spokój.
Shit.
Kobieta miała takiego świra na punkcie. A czy ona powiedziała od razu na samym początku zajęć, wiesz? Jeżeli myślicie, że wy będziecie mieć mnie za dobrą koleżankę w szkole, to się grubo mylicie. Ja będę waszym najgorszym koszmarem.
Oh my god, oh Jesus.
Będę bla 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 bla. I wiesz, i typiara z takim czymś wyszła. Wiesz, fajna twarzy, wiesz, fajnie też wyglądała, cycka pupę miała, wiesz, nie?
Jak ten. <laughs> Okej, super!
I wiesz, i kurde, wiesz, no...
Mój ulubiony przedmiot.
I wiesz, no i w tym momencie, wiesz, wszyscy myśleli, że wiesz, że z fajnej kobiety coś ten, a ona taka, wiesz, żyleta. Dobrze mówię, żyleta, tak się mówi na takie ostre nauczycielki, nie?
No, no.
Kosy, no.
No, dajcie spokój, nie? Na zajęciach specjalnie wychodziliśmy z sali muzycznej, bo tam były podpowiedzi w formie plakatów muzycznych z instrumentami.
To mówisz, że...
Musieliśmy wyjść z sali, pociągać rękawki, rozumiesz, tak jak takie t-shirty, sleeveless t-shirty.
O, robi się ciekawie.
No wiesz, kurde, każdemu sprawdzała ręce, czy nie oszukuje i tak dalej. No wiesz, po prostu no masakra z kobietą była totalna, nie?
Na muzyce ściągać?
No, pani Dawidowska, jeżeli ktoś chodzi do tych...
A flety też
<laughs>
Masakra.
sprawdzała?
No wiesz, na flecie prążkowanym, kurde, gra.
<laughs> O Boże.
Masakra.
Nie no, to wiesz, to mówisz, że taka Sindragosa trochę ci się trafiła.
No.
Jeżeli myślicie, że będziecie ściągać, to się mylicie!
<laughs> Uważaj, póki twoja ściąga nie betrays you!
<laughs> Nie zdradzicie! O Boże.
Masakra, no, dosłownie, taka kobieta, nie? Raz mi pamiętam, że mi powiedziała, bo się odwracałem, wiesz, podczas zajęć do tyłu, wiesz, na tam jakieś dyplomy od niej, wiesz, bo ona tam jakieś chórki prowadziła, jeździła nie wiadomo gdzieś tam za granicę, zdobywała nagrody. Wiesz, i się patrzę, bo chwaliła się, że ona tam jaka zdobywczyni jest, wiesz, kurde, jakieś Mount Everesty, kurczę, w dziedzinie muzyki zdobywała. I wiesz, i odwróciłem się do tyłu, popatrzyłem na te jej dyplomy, jednak, wiesz, fajne, pokaźne, duże, w formacie tam chyba A3 bodajże były. Wszystko fajnie w gablotkach i wiesz, ona mówi, ty wstań, proszę wstań, no nie, wiesz, wstaję, kurczę, i mówi mi, teraz pan popatrzy się do tyłu i będzie się patrzał na te plakaty do końca zajęć. Ja mówię, what the fuck, nie? Jeszcze mały, wiesz, troszeczkę taki humiliated się czułem, nie?
Humiliated.
<laughs>
Wiesz, a poważnie ci mówię, bo to było straszne w tamtych czasach, nie? Wiesz, bo pyskłeś, kurde, takiej, wiesz, smoczycy, wiesz, no i okazało się tyle, że babka mi, wiesz, nie była nawet w stanie prosto w oczy powiedzieć, bo stałem z tyłem do klasy i ona mi mówiła w plecy, żebym następnym razem przeszedł sobie, wiesz, na piaskownicę, skoro nie potrafię, wiesz, uważać na lekcji i tak dalej, żebym sobie kupił łopatkę, grabki, wiaderko plastikowe, tam jest taka piaskownica, to sobie posiedzisz, aż w końcu wydoroślejesz, no nie, bo w gimnazjum teraz wszyscy są dorośli, w tamtych czasach, nie?
No.
No i oczywiście coś się skończyło na tym, że moi rodzice przyszli, zrobili OHR, że tak powiem, i kobieta miała przejebane. <laughs> Za przeproszeniem. Przepraszam za takie słownictwo moje.
<laughs> Prawie po 22, prawie trafiłeś.
Ale...
No ale to czasami
No, sorry.
Damn.
człowiek, wiesz, jak chciałby się trochę cofnąć i paru osobom powiedzieć coś do słuchu, kurde, jak już teraz jest starszy, to wie, że może, nie?
No, pod... No.
A wtedy za gówniarze, no to człowiek się bał, nie? A tyle kretynek przez całe życie człowiek naspotykał, te nauczycielki <laughs> naprawdę czasami. Jest też dużo fajnych nauczycieli. O, wygrałem <laughs> Warsonga, fajnie. Jest dużo fajnych nauczycieli, ja też miałem w życiu fajnych nauczycieli, ale jak się trafi jakiś dramat, to już jest naprawdę dramat.
No.
Jakie mam czasami wrażenie, że nauczyciele są albo ten, albo dobrzy, albo do niczego. Gdzieś nie ma takiej pośredniej.
Czekajcie. Znaczy to, że czy ona jeszcze pracuje, czekajcie, tata?
<laughs> Okej.
<laughs>
Utrzymuję jakieś kontakty z panią. Ponoć ładna.
One czasu nie mają. Tak to jest! Tak, Krufix, to ona jest, to jest ta nauczycielka.
Oh my god, Flamey publicznie te.
To jest ona.
<laughs>
Nie, wiesz, bo to jest dużo osób, co z tych ludzi ogląda, wiesz, i oni doskonale wiedzą, no.
Ale co, przecież bardzo żeś miło o niej mówił, że i cycek miała, i pupę miała.
No tak, no, wiesz, no, już nie ma się co oszukiwać, nie?
To proszę pani, jeżeli do pani trafi ten materiał, to wysoki sądzi, jak ten materiał trafi, to ja chciałem powiedzieć, że Flamey tu w komplementach samych się wypowiadał.
Tylko że była straszna żyleta, no. O, no.
<laughs> A worek jakiś trzeba było, czy coś?
<laughs> Nie,
<laughs>
Tylko się pytam.
twarzy też porządna, tylko trochę dużo tapety miała, nie wiadomo, co tam się kryło pod tym, wiesz, może kompleksy, o. <laughs> To kto wie, no Jezus, no wiesz, no.
No nie byłaby to niespodzianka.
To mogłaby jak Jezus odcisnąć twarz na chuście.
<laughs>
Na płótnie.
Na płótnie, no.
<laughs>
Krótko mówiąc, wiesz, jak z rozpędu wpadła na drzwi, to zostawiała ślad wyraźny, ten rysy twarzy.
O, wiesz, kurczę. Mi się wydaje, wiesz, jak ona rozprowadzała, ona była z muzyki, wiesz, ona rozprowadzała ten puder w specjalny sposób, wiesz, przystawiała sobie trąbkę do ust, ktoś dmuchał i on się tak drżał i równomiernie się rozkładał po całej twarzy, mi się wydaje, wiesz.
Nie, to się wiesz, jak się robi.
Fletem strzelali.
To się daje się puder na ręce, klaszczesz i potem wbiegasz w to na pełnym rozpędzie. <laughs>
<laughs>
Fletem dmuchali białym prochem. Oh damn.
No, jeszcze pamiętam taką panią rodzinnego w tej samej szkole, w gimnazjum numer 3. Już teraz nazwisko sobie podaruję całkowicie, ale ta kobieta to też była prorodzinne, wiesz, coś ala wychowawcze.
Od czego? Od jakiego przedmiotu?
Sorry, bo mi się odbiło. Zajęcia wychowawcze takie, tylko że wiesz, na zasadzie używaj prezerwatyw, bo wiesz, bo bezpieczne i tak dalej, nie? Na tej zasadzie.
Ale nie, to nie takie złe, bo nie, to...
Bo dostajesz buffa.
No to nie jest, to jest fajne, wiesz, bo uczyła, wiesz, tam takie rzeczy,
<laughs>
<laughs>
wiesz,
Bo uczyła fajnych rzeczy.
Nie, ale słuchaj.
No dobra, okej.
<laughs> No fajne rzeczy uczyła, no kurczę, wiesz, no ale...
Uczyła fajnych rzeczy o prezerwatywach. Fajnie było! <laughs>
<laughs> Wiesz, no uczyła, jak się zachowywać, etykieta, takie rzeczy, nie?
Dobra, dobra, żartuję, na pewno tam.
Wkrótce. Nie no, żartuję, ale wiesz.
<laughs>
Ale słuchaj, co jest najważniejsze.
<laughs> Oh damn.
Pamiętam dni, gdzie, wiesz, po prostu potrafiła, bo żeśmy mieli się przyznawać, wiesz, że papierosy to jest zła rzecz, czy palicie papierosa. A jak to w gimnazjum niektórzy sobie palili, nie? To po prostu podchodziła do każdego, chwytała tak dwoma rękoma, wiesz, za czyjeś ramię, patrzyła mu się głęboko w oczy, tak wiesz, ta odległość, nie wiem, 10 centymetrów twarz, no nie? I wiesz, tak patrzyła mu w oczy i ja nie palę, a ty? <laughs> I tak do 25 osób, wiesz, przez bite 10 minut.
<laughs>
Ja nie palę, a ty?
Jadłeś.
Koleżanka, wiesz, ona tam podejrzewała, że niektóre osoby palą, bo ich tam podejrzała gdzieś za szkołą, nie? I wiesz, jak doskonale wiedziała, że ta osoba pali, to wiesz, dalej stała i pytała po 3 razy tę osobę, wiesz, no nie? No zdarzyło mi się raz, jak już tam za trzecim razem się spytała, no nie? Wiesz, kurwa, no.
Jezu, to ona ci w duszę spojrzała, jak jakiś warlock.
No chłopie, wiesz, staring into my soul, nie? Wiesz, ja nie palę, a ty? Wiesz, i tak patrzę tymi niebieskimi oczami. What the hell? Masakra.
Gdzieś wiesz, ci się śniło to i miałeś koszmary, nieźle było.
Nie, jest parę osób, które może to potwierdzić tutaj.
Ty, Flamey, ty jesteś w grupie ze mną i ja jak znajdę drop zielony, to mogę go disenchantować sobie bez żadnego problemu.
Tak, ja go nawet nie widzę, żeby mi się ten...
No, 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 fajnie.
Ale Beka, ja też tak chcę. A nie, dobra, wy tam gracie w...
A ty gdzie grasz? Kim grasz?
Dobra. A ja jestem Alliante.
Ja nie palę, a ty?
<laughs>
Albo dotykała cię po tym ramieniu, tam po ręce, gdzieś tam miziała, wiesz, żeby poczuć tą miłość, to poczucie tego, że jesteś dla kogoś ważny, wiesz, i coś ten deseń, takie zdanie, wiesz, kurczę, coś znaczące, ale tak naprawdę nic, wiesz, i
Wow.
To jest
wiesz, i dotyka tą rękę miętosi, a człowiek, wiesz, po prostu stoi sztywno, bo nie wie, co się dzieje, nie?
ta, co uczyła o prezerwatywach? Fuck, to...
No. Taka troszeczkę, taka starsza taka kobieta, wiesz, i tam prowadzę te tam nauki kościelne, wiesz, że współżycie znaczy współżycie tam, wiesz,
Poczuj tą miłość. Wow.
<laughs> No, tego.
partnerem dopiero po ślubie, takie, wiesz, rzeczy, no. A.
<laughs>
Albo dała nam kiedyś taką, wiesz, kartkę nadrukowaną takim facetem z wbitym toporem w głowę, wiesz, tu krew się leje z faceta, bym tego za godziny, wiesz, w szkole nie przyprowadził, nie pokazał dzieciom, nie?
<laughs>
Ale słuchaj.
Poczuj tą miłość.
Ona kazała tak, weźcie sobie tą kartkę, mamy teraz 30 minut, patrzcie na tą kartkę, pomyślcie sobie, dlaczego tak się mogło stać, nie? Ma,
Halo, halo?
wiesz, swoje wyniki.
TeamSpeak się popsuł na chwilę.
Oj, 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 oj.
Nie, to chyba Flamemu zalagowało.
Być może, słychać mnie?
No,
No już cię słychać, no mów,
No.
nic.
mów.
Nie, wiesz, no była po prostu kartka z gościem wbitym siekierką w głowę, pełno krwi, wiesz, i mieliśmy na drugiej stronie kartki napisać, dlaczego do tego doszło, no nie? I wiesz, <laughs> i ktoś to napisał religia, no nie? I wiesz, babka po prostu była w stanie po całej klasie chodzić przez 20 minut, szukając gościa <laughs> i długiego długopisu, kto to napisał, no nie?
<laughs>
Ktoś tam napisał, bo zupa była zasłona, takie teksty, nie? Jest to po prostu masakra. Jak ja to se wspomnę.
Ale to jest celna uwaga, to nie jeden dostał siekierą w głowę przez religię, więc nie wiem skąd, czemu się...
O Boże.
No, mało tego, kurde, siekiera to jest, wiesz, mało powiedziane, nie?
To ostatnio nawet była taka jazda gdzieś tam. No.
Siekiera to była z tych łagodniejszych kar, nie? Siekiera w głowę.
No. Ewentualnie mogą ci zawsze szczura, wiesz, w pudełku, kurde, do brzucha przystawić i nagrzewać, no, czy tam w wiaderku.
Albo wiesz, przestraszyć go, walić ten łyżką.
<laughs> Wali szczura łyżką, okej.
Albo powiesić nad bambusami, kurczę, naostrzonymi. <laughs>
<laughs> Widzę, że jesteście obcykani.
No kurde, wszyscy wiemy, o co chodzi.
No przecież. Tortury.
Co tam jeszcze było? Aha, kropla wody, która cały czas spada ci na ten, to też słyszałem.
No.
Nie wiem, czy to drąży, czy co to tam miało robić, nie wiem, jaki jest efekt tego, czy to...
No to wiesz, to po tam paru godzinach ci tak kapie, to czujesz, jakby ci kamienie powoli tak spadały, wiesz, tak coraz mocniej, coraz mocniej i nagle, wiesz, masz taki ból, taka jazda, że koniec.
<laughs> Koniec.
I koniec dosłownie, no nie możesz wytrzymać, aż mdlejesz, bo ci kropelki padają na łeb. Całkiem ciekawe w sumie.
<laughs>
Się napatrzyli tego, jak się nazywał ten film? Piła?
No.
Ja mało oglądałem piłę, wiesz?
To piraci tak robili. Jar.
Nie wiem, czy kojarzycie, był taki film, który był... To chyba był straszny film jakiś tam, nie? Jest tam taki... W Pile jest taki motyw, że koleś sobie odcina nogę, nie? Żeby tam się wyswobodzić z tych łańcuchów.
Aha.
No.
No.
A tego...
A w tej komedii koleś, wiesz, tnie tą nogę, tnie tą nogę i potem jest, dałem radę! A potem patrzy, nie ta noga!
No. Ale powiem
Jesus!
ci, że oryginalny pomysł poszedł z Happy Tree Friends, wiesz?
Tak?
Nie wiem, czy kojarzysz, no.
Nie no, kojarzę, kojarzę.
Właśnie tam był ten jeleń, któremu przyczasnęła noga, wiesz, znaczy Boże, poda jakąś tam nogę przyczasła, wiesz, i tą nogę odcinał przez ten cały czas to trzeba. Tylko że ją odcinał łyżką, wiesz? <laughs>
No, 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 no. No, widziałem tą kość tak, wiesz, tak stukał, wiesz.
No.
Ja pierniczę, to było straszne.
To stukał i mi się wbiła pomiędzy.
No, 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 no.
<laughs> O,
<laughs> Co to się działo?
Ale to Happy Tree Friends było pierwsze?
Pamiętam doskonale. Tak.
To był ten...
To jest kurde, Mondo Mini Show już tak dawno istnieją, wiesz, kurczę, że...
Ja pamiętam, to był... Znaczy, o Jezu, ja mam w ogóle na płytach te pierwsze sezony. Jak Rojo pierwszy raz do mnie <laughs> przyjechał, to żeśmy to oglądali. Boże drogi, to było straszne.
<laughs>
To wiesz, tak by przyjechał, wiesz, z takimi tymi szczykawkami dosłownie.
Jezus,
Rozłożył Happy Tree Friends.
najgorszy quest na świecie to wybieranie tych pryszczy z plecy niedźwiedzia.
O Jezu, daj spokój, jest obrzydliwy.
No.
Ja cię kręcę.
Nexos, idziesz po kanapkę?
Super macie tam questy. No chyba.
<laughs>
Oh my god.
Zjadłem sobie taką kanapkę z chrząszczem. Moja ulubiona.
Kanapka z kojota.
Kanapka z chrząszczem to pryszcz przy tym, co ja tu teraz robię.
No, daj spokój. Tam jeszcze chyba te robaki wychodzą, czy co to?
No, musisz to z
Czy to
Pająki.
jajek.
ten...
Jesus.
To sobie gniazda zrobili, no co? Mobilny dom.
Czyż mnie dziwi, czemu Undeadzi muszą akurat tak wszystko, wiesz, mrocznie z czaszkami robić w koło? Skoro to byli wcześniej Citizeni, wiesz, Lordaeronu, nie?
Teraz jestem trupem, to zrobię sobie wszystko po trupiemu.
<laughs>
Nie, w tych komiksach... <laughs>
Dobra, to jest dobre pytanie, ale lepsze pytanie jest takie, jak ten koleś z Happy Tree Friends, który był mechanikiem i bez rąk wszystko montował. To była jazda.
No, to jest dobre. Dobre pytanko.
Milion ciekawych rzeczy tam było.
Wszyscy ludzie biedni mi. Są jakieś nowe informacje o nowych modelach? No tyle, co tylko po prostu mówią, że mamy być zachwyceni nowym dwarfem, o.
Tyle co nic.
Że będziemy zachwyceni nowym dwarfem.
O, je.
O.
A, tyle.
Jestem zachwycony, dosłownie. Jeszcze nic nie czemu nie pokażą? Come on, niech pokażą go, a nie.
BlizzCon!
O.
Pokaż krasnoluda.
I nowy dodatek, dopiero w nowym dodatku wszystko wezmą.
<laughs>
To jest 100% pewne.
Samotnik reaktywacja, już to czuję.
A ciekawi mnie to. A jak te dwarfy będą przekozackie, to ja padnę. Tylko żeby nie zrobili, wiesz, tak jak w tej grze, co tam ostatnio grałeś roku.
Daj spokój, bo jeszcze headpiece'a usuną z gry, kurde.
O Jezus, to było straszne, ten dwarf to, no znaczy to był dwarf, no to właściwie należałoby go darzyć miłością jakąś tam, ale on, no tych jakiś, Jezus.
Jezu. Rudy w ogóle, co to w ogóle było? Jakieś kurde oczy, on miał w ogóle oczy.
Ale jaki, co?
Nie wiem, czy oglądałeś, ja wrzuciłem taki film o tym, o grze, która nazywała się Panzer.
O battle... Panzar.
To jest taka fajna, to jest taki jakby wyjęty Battleground z gier MMO. Nawet spoko, tylko te battlegroundy są ograniczone do jednego pola, na którym się naparzają wszyscy.
No.
Ja liczyłem, że na wyższych poziomach są bardziej skomplikowane, ale z tego co widzę chyba nie.
Mhm.
A tak czy siak tam jest krasnolud właśnie i on tak na takich mini szczudłach chodzi.
Jezus.
No. I jest tak paskudny.
Straszne to jest. Boże, nie mów mi o tym. Nie mów tak do nas.
Wiesz, to i tak lepsze niż postacie z War Z, które jak wejdziesz tam pod tekstury, to czasami takie dupne gały mają, to jest po prostu szok.
<laughs> O jo.
To jest dopiero straszne, kurczę.
Raz tak się pojawiło.
Co takiego?
Ale nie, serek byś...
W WarZ, wiesz, jak wejdziesz po teksturę postaci czy coś, to kamera ci się ustawi po tekstury postaci, takie gały widać, ja cię kręcę.
A, te oczy, no.
No ale zobacz sobie te Dwarfy Flame i palniesz po prostu.
Jak to się nazywa? Panzer, tak?
No zobacz sobie Uroka ostatni film gdzieś tam.
No, i tam dwarfa prawie na samym...
To w grafice sobie ten zobaczę. Dwarf, Panzer.
Boże, straszne to jest.
Powiedziałbym, że to jest świętokradztwo, kurde, dwarf na szczudłach.
No jakieś takie...
Na takich patyczkach, tak?
No.
No.
A, no widzę właśnie. Damn. Damn boy.
Ja chyba na jakąś instancję przejdę, bo tak ciupanie tych kurde.
Ale nieźle, bo to gra zrobiona jest na CryEngine 3, nieźle chodzi i w ogóle fajny, fajny pomysł, no.
No właśnie fajnie zakupili to, nie? Ten on jest tam... Nie, zakupili, nie?
Nexos, powiedz, wy żeście grali kiedyś z Grabą w takie... Takich żołnierzy, mogłeś być łucznikiem, tam na koniu jeździć z włócznią i po prostu mieliście taką arenę i się napierdzielaliście. Co to było?
Jak jeszcze raz?
No na koniu, łucznikiem.
Mieliście po prostu takich mediewalowych tych żołnierzy.
Aha! Tak, to było Battle, znaczy to było War of Roses.
Battle of Roses, o, War of Roses, o tak to się nazywa.
Nie, War of Roses, ale jest jeszcze Chivalry.
I jak się grało w to? Bo ja też mam to Battle of Roses.
Ale War of Roses... Świetne, znaczy wiesz co ci powiem, to jest tak, że no machasz mieczem sobie po prostu, nie? Gdzieś tam w lewo myszkę przechylasz, to on ci w lewo, wiesz, sieka, w przód, czy tam do tyłu, to on ci, wiesz, takie pchnięcie robi.
Nie. Jezus Maria. Tak dużo gier, a tak mało czasu. Ja wiesz, cały czas myślę o tym, co się cepalinami lata.
No, powiem ci, że tym se tam troszeczkę pograliśmy, nie? Gdzieś tam z tymi ludzikami.
<coughs>
A jestem tankiem, no dobra.
YouTube mnie trochę przytłacza, to znaczy ja cały czas uwielbiam YouTube'a, ale nie mogę, nie mam czasu, żeby sobie pograć, kurczę. No. No ale... To i tak jest, więcej mogę sobie pograć niż jak pisałem jeszcze teksty, to wtedy to była straszna rzeźnia.
Ja ostatnio mam...
No ale...
Mówisz?
No to było tragiczne.
Ściszyć trochę grę. Powiem, że ostatnio mam takie, mam passę nagrywania.
Tragedy.
Nagrywam w ogóle, mam chyba z 6 odcinków już nagranych, ale montować mi się nie chce.
O, zmontowanie to jest masakra, kurcz.
Serio, naprawdę, tak jak wcześniej mi się tak troszeczkę nagrywać nie chciało, a montowanie było spoko, tak teraz, wiesz, nagrywam seryjnie te. A zaraz mi się kichnie, kurde.
To żeś nas przygotował mentalnie, znaczy psychicznie, tfu, <coughs> mentalnie.
Wyciszy się pewnie.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Radę, dam radę. Och.
Cześć wam wszystkim.
Idę.
Cześć ludzie.
Ej.
Coś ciekawego dodali w tym patchu. No, dodali nowe scenarios i parę rzeczy.
Tak jest spoko, co?
No, bardzo fajne są. Szczególnie Dark Heart of Pandaria, to jest bardzo fajne.
Znaczy, już tak sobie myślę, że pewnie będzie mi się podobał to War on Sea, czy coś takiego. Battle on the Sea, ale jeszcze go nie robiłem.
Aha, to jakiś scenariusz, tak?
Tak.
Powiem, ponoć tam się w kości gra, z tego co słyszałem.
Ta?
No, ktoś tu mi coś pisał. Tam wzięli Rocka i zagrali w kości.
Release the Hounds.
<clears throat>
Na zdrowie, a mi się nie kichło jeszcze. Czy ja kichłem? Już nie pamiętam. Nie, nie kichłem.
Nie, nie, nie.
Już mówię, że coś się, kurde, masakra.
Widziałem już gościa na tym muszambiście jeżdżącym, wiesz?
No, na 8. poziomie, nie? Co wbił.
Na 10.
Na 10. Nie, a nie na 8? Na 8.
Czekajcie, o czym mówicie? Bo...
W Brawlers Guild.
Na tym pamiętasz, tam gdzie się biliśmy, tam arena taka jest, takim mount do wygrania.
Aha, aha. Wow, nieźle.
Do kupienia, taki muszan ładny. Fajny mount.
Ej, chcemy zrobić ten scenariusz, bo ludzie mówią, żeby go zrobić.
A chcemy? No to chcemy chyba.
Pewnie, że tak.
No
No
Czemu nie?
to...
dodajmy, no to czemu nie?
Ale ze mnie będzie wujek jeden, bo wyjdę Leave Instance Group. Łup.
<laughs> No to przyloguj się z Ashrocka na ten.
No już, już.
Nexos niedobry człowiek.
Dobra, dobra.